10:39, a ona robi pogrzeb paprotki. Niestety wyjechała i paprotka, tak jak oczekiwaliście, niestety wylądowała w koszu.
Jeszcze trochę jej zostało, jeszcze trochę jej zostało.
Próbuję się uratować, tak?
Będę ją ratować, bo jestem teraz waleczna i po domu chodzę w koronie walecznej. No i będę ratowała paprotkę, ale trochę jej jest, ja zaraz pokażę. Jeszcze trochę zostało. To nie jest tak, że w ogóle <laughs> jej nie ma. Trochę jest paprotki.
Z tej pięknej, gęstej paprotki zostało kawałek gałęzi, ale być może odzyska z powrotem. Już jest 17 razy przestawiana z salonu do sypialni, z sypialni do salonu. A że mamy małe mieszkanie, to dobrze, że nie ma więcej miejsc, gdzie mogłaby Izabela przestawiać te swoje kwiaty.
Ja dzisiaj potrzebuję dużo mocy, bo jak wiecie, od wczoraj jestem na detoksie, więc też korona mi pomaga, żebym pamiętała o tej mocy. Postanowiłam sobie w ogóle, że nie będę jadła słodkiego z dniem 1 września i też dlatego koronę założyłam, żeby ona mi cały czas też o tym przypominała. Zobaczymy, jak długo. Kiedyś 1,5 roku wytrzymałam bez słodkiego. Zobaczymy, jak będzie teraz. Także chyba często będę chodziła w koronie, żeby mi o tym przypominała, że mam moc i mogę robić to, co chcę i mogę nie jeść słodkiego na przykład.
Ostre postanowienia 50-latki.
Ostre, słodkie postanowienia.
Ale ja mam dla Ciebie dzisiaj propozycję.
Tak.
Ja Ci proponuję, żebyśmy dzisiaj pojechali na supa, którego ostatnio kupiliśmy i jeszcze go nie przetestowaliśmy. Dzisiaj ostatni dzień ciepła, czyli 28 stopni w Warszawie, więc pokażemy to w kolejnym odcinku.
Pokażemy. A tymczasem
A nie masz kamizelki, to jak ty będziesz pływać?
to pójdziemy na płytką wodę, dobra?
Na płytką wodę.
No.
No to do zobaczenia w kolejnym odcinku.